Na trybunach pani Monika Kawalec, znana tutaj przede wszystkim z siatkówki, ale pani Monika jest koszykarką ze Stali Racibórz, jak dobrze pamiętam. Pani Moniko, jak pani ogląda dzisiaj właśnie e, takich e, małych koszykarzy, co pani czuje, co pani myśli? To jest ta sama hala, na której pani e, też zdobywała punkty.
Tak, nie tylko, że zdobywałam punkty, ale tą salę budowaliśmy. Było wmurowanie kamienia węgielnego i dbaliśmy o to, żeby nasze pokolenia następne mogły korzystać z pięknego obiektu.
Czym dla pani, pani Moniko, jest koszykówka? No bo ona wywarła na pani życiu dosyć takie duże piętno.
No, koszykówka to przede wszystkim kontakt międzyludzki, gro przyjaciół, rekreacja i zabawa. No i jakby nie było, duża popularność.
To jest Junior N B A, czyli taka wersja popularyzacji młodzieżowej tej najsłynniejszej ligi. Czy pani oglądała, ogląda jeszcze, gdzieś tam śledzi, od czasu do czasu spojrzy na te rozgrywki?
No, zaglądam, chociaż nie ukrywam, że mi wciąż czasu brakuje. <laughs>
Mimo tego seniorskiego już życia.
Tak, no nie da się ukryć, lata uciekają. Ponad pięćdziesiąt lat w sporcie spędziłam, piękny okres i życzę wszystkim, żeby mogli tak spędzać czas.
Właśnie, bo ci młodzi ludzie, którzy tutaj dzisiaj grają, oni są trochę, mają szansę pójść w pani ślady i spędzić na przykład pół wieku ze sportem. Co by pani im poradziła, bo będzie pewnie taki okres wzlotów, upadków, a zniechęceń, a pani jednak była zawsze ze sportem.
No nie można się zniechęcać, bo różnie bywało, różne przeszkody, wszystko należy pokonać i cierpliwym być i dążyć do swojego.
Bardzo dziękuję.